Cześć, słuchajcie, dzisiaj prezentuję Wam kolejne auto. Jest to Kia Niro, rocznik dwa tysiące siedemnasty, sto czterdzieści siedem tysięcy przebiegu, e, silnik hybrydowy jeden sześć, łącznie sto czterdzieści jeden koni mechanicznych, dokładnie chyba sto czterdzieści jeden. E, auto oczywiście z polskiego salonu, miało jednego właściciela do tej pory. Mam nadzieję, że tutaj na tym filmie będzie w końcu widać, jaki ona ma kolor, ponieważ na zdjęciach dzisiaj nie mogłem tego zupełnie uchwycić. Generalnie zrobiłem Wam też jedno zdjęcie, ono będzie wrzucone do ogłoszenia z bliska klamki do słońca, gdzie ten lakier się troszeczkę mienił, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Słuchajcie, auto praktycznie całe w oryginale. Jedyna rzecz, która tutaj była, e, lakierowana, to tylna klapa i lakierowany zderzak. Tu jest jeszcze, e, tu jest jeszcze widoczny znak po tym wszystkim. Słuchajcie, w tym miejscu mniej więcej była zarysowana, a klapa to musiałem się dobrze przyjrzeć na zdjęciach, że, przyjrzeć na zdjęciach, że tutaj była rysa. Dlatego została polakierowana, ale mamy wszystkie zdjęcia, pełną dokumentację do tego, było to robione w salonie, e, więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, dzwońcie, podeślemy na maila, nie ma żadnego problemu. Słuchajcie, tak to wygląda. Opony wielosezonowe, nówki sztuki świetnie sobie radzą nawet w głębokim śniegu, co pewnie widzieliście na zdjęciach. Jeszcze raz ją obejdę dookoła. L E D y do jazdy dziennej na dole. E, tutaj mamy żarówki halogenowe, lampy soczewkowe i do tego, jak je zapalimy, to w, w tym miejscu nam się jeszcze taki ładny ledzik zaświeca. Słuchajcie, bardzo fajne spalanie, e, okolice cztery osiem, cztery siedem, w zimie troszeczkę więcej, gdzieś w granicach pięć i pół. Może obejdę go trochę w dalszej odległości, żebyście sobie go zobaczyli. Słuchajcie, tak to wygląda. Dobra, przechodzimy może do wnętrza, żeby nie przedłużać. O, tu jeszcze mamy kamerkę cofania. Tak wygląda bagażnik. Naprawdę jest dość duży. E, słuchajcie, co pod spodem? Pod spodem jeszcze miejsce na parę gadżetów. Pod tym wszystkim jest koło zapasowe. A może i Wam pokażę. Proszę bardzo, zestaw, nie zestaw naprawczy, tylko zestaw montażowy jest. Tak to, słuchajcie, wygląda. Możemy sobie tu roletkę jeszcze przy tym wszystkim zasunąć. No, wchodź. Jest, ok. Zamykam, lecimy dalej. Fajne światła, słuchajcie, jak je zaświecę, a może Wam to pokażę. Będzie widać? Powinno być widać. Ładnie nam się to wszystko tutaj świeci dookoła. Bardzo fajny efekt wizualny. Tak to wygląda. Jedziemy dalej. A to może zaczniemy sobie od tylnej kanapy. Moją szmatkę do jeżdżenia zabieram. Słuchajcie, fajne wykończenie piano black. Tak jak tutaj widzicie. Szyby z tyłu oczywiście elektryczne. Tapicerka półskórzana.
I bardzo dużo miejsca. Zobaczcie, ja tu normalnie z przodu siedzę, może nie jestem najwyższych, najwyższego wzrostu, ale tutaj naprawdę, yy, naprawdę można podróżować bez żadnego problemu. Ciekawa rzecz jeszcze, zobaczcie, tu jest gniazdo do ładowania. Możemy sobie podpiąć laptopa w trasie albo zwykłą ładowarkę do telefonu, będzie nam to szybko ładowało. Dobra, jedziemy dalej, żeby nie przedłużać. Słuchajcie, cztery szyby elektryczne, ryglowanie drzwi, sterowanie lusterkami, od tutaj ich składanie. One są teraz w trybie automatycznym, czyli po zamknięciu samochodu one nam się będą składały. Tak wygląda fotel kierowcy. Naprawdę bardzo ładna tapicerka. Z ciekawostek, i lewy, i prawy fotel jest regulowany na wysokość, więc pasażer też sobie może ten fotel wyregulować, będzie jechał dość wygodnie, a w wielu samochodach regulacja ma tylko fotel kierowcy. Ciekawostka, słuchajcie, tutaj mamy hamulec ręczny w nodze, jak kiedyś w Mercedesie, nie wiem, czy do tej pory tak jest, najwyżej napiszcie w komentarzu. Słuchajcie, jedziemy dalej. Tutaj sobie otwieramy klapkę wlewu, regulacja wysokości świecenia świateł, regulacja natężenia podświetlenia, asystent pasa ruchu i kontrola trakcji. Tak wygląda, słuchajcie, kierownica. Kierownica jest skórzana, multifunkcyjna. Ja sobie wsiądę do środka. Kierownica jest, słuchajcie, multifunkcyjna, tak jak wam mówiłem, więc tak, po lewej mamy sterowanie yy, radiem oraz telefonem. Po prawej mamy przyciski do tempomatu i do przerzucania sobie różnych, yy, do przerzucania sobie różnych, yy, Jezu, akurat mi telefon zadzwonił, jak wam tłumaczyłem i wyleciał mi z głowy. Przerzucania sobie różnych funkcji na ekranie. Słuchajcie, odpalamy. Sprawdzanie układu. Za chwilę, jak nam to przeleci, możemy sobie go zapalać. Przegląd trzysta dwadzieścia siedem kilometrów, no to nie za daleko, nie, nie za długo. Słuchajcie, jedziemy tak. Mamy tutaj nawigację. Mamy tutaj nawigację, ale mamy też CarPlay, więc możemy sobie podłączyć, yy, możemy sobie podłączyć telefon, przerzucić Google Mapy, tym podobne rzeczy. Co my tu jeszcze mamy na tym radiu? Słuchajcie, stacje, ustawienia, nawigacja, obraz, Bluetooth, data, czas, Wi-Fi, czyli pewnie jeszcze możemy sobie tutaj jako router ustawić ten samochód. Słuchajcie, wygaszacz ekranu, wykrywanie telefonu i inne rzeczy. Nie będę wchodził w szczegóły, bo szkoda czasu. Tak wygląda tutaj sterowanie radiem. Tak wygląda panel klimatronika. Klimatronik mamy dwustrefowy. Niewiele, słuchajcie, różni się to od jakiegokolwiek innego klimatronika w jakimkolwiek innym samochodzie. Może poza tym przyciskiem, przyciskiem, kiedy sobie to włączymy, to nawiewy są kierowane, powietrze jest na, na, kierowane tylko i wyłącznie na kierowcę. Jedziemy dalej. Słuchajcie, niżej mamy tak. Gniazdo U S B, gniazdo A U X. Mm, już dostrajam ostrość, mam nadzieję, że widać. Gniazdo U S B i A U X, więc możemy sobie podłączyć telefon. Tutaj mamy dwa gniazda do ładowania. Fajna sprawa. Tak wygląda, słuchajcie, skrzynia. Tu jeszcze możemy sobie wyłączyć parktroniki tylne. Tak wygląda skrzynia. Mamy tutaj też tryb sport. Jeżeli ktoś chce poszaleć, to nie ma takiego problemu. Słuchajcie, fajne jest to, że mamy podgrzewaną kierownicę i podgrzewane fotele. Fotele sobie możemy jeszcze dodatkowo regulować. Kierownica jest tylko w jednej pozycji. Uchwyty na kubki tutaj standardowo. W podłokietniku mamy jeszcze fajną sprawę, bo mamy szybkie gniazdo do ładowania telefonu U S B. Także też ciekawa opcja. Złapało. Jeszcze kliknę palcem.
No, teraz złapało. Dobra, okej. Słuchajcie, lusterko mamy fotochromatyczne. Tutaj podświetlenie wnętrza oraz uchwyt na okulary. Schowek, no to klasyka. Bardzo ładna deska, fajnie w tym piano blacku to jest, słuchajcie, wykończone. Zobaczcie, ostatnio jak mieliśmy, była yy, wykończona w czarnym poły-, Boże, w białym połysku. No ten czarny chyba troszeczkę bardziej mi się podoba. Mamy tutaj też tempomat oczywiście. Yy, I co? Aha, jeszcze zegaru Wam nie pokazałem. Słuchajcie, sto czterdzieści siedem tysięcy przebiegu. E, tak to wygląda. I jeżeli chodzi o wnętrze, to chyba byłoby to na tyle. Jeszcze Wam pokażę od pasażera, jak to wygląda. Tak wygląda fotel pasażera i deska. Słuchajcie, tak to wygląda z grubsza. W razie czego pamiętajcie, że jesteśmy tutaj brothers kropka samochody, niechże się zrobi tutaj ta ostrość, brothers samochody kropka p l. W razie czego dzwońcie pięćset siedem sześćset siedemdziesiąt osiem sześćset siedem. Odpowiem na wszystkie pytania, jakbyście chcieli jeszcze jakieś dodatkowe informacje. Nie ma żadnego problemu. Dzwońcie. Z mojej strony to wszystko, słuchajcie, kończę i do zobaczenia. Cześć.